Pełna strona, slider, no, na której możemy zrobić tak naprawdę całą stronę, wszystkie swoje menu, wszystko. I taka wizytówkowa bardziej strona, gdzie przedstawiamy jakichś tam, dajmy na to, partnerów, yy, prelegentów, coś ja pokażę tam później w przykładzie, jak, jak ja to widziałem. Yy, Główne cechy Smart Slidera jest to, że korzysta on z najnowszych technologii, takich jak H T M L pięć i C S S trzy, co no, pozwala naprawdę zwiększyć elastyczność w tworzeniu rozszerzeń. Jest bardzo przyjazny interfejs w zarządzaniu Smart Sliderem. Nie ma jakichś tam problemów, żeby nikt nie musi znać tam jakiegoś kodu czy coś, bo tam jest, edycja jest po prostu bardzo prosta, że bez znajomości jakichś tam zaawansowanych technik możemy tam wiele rzeczy zmienić. Wspiera wszystkie przeglądarki internetowe, takie jak właśnie Chrome, Mozilla, Firefox.